Sam koncept rozszerzonej rzeczywistości nie jest niczym nowym, w końcu eksperymentujemy z nim już od dobrych kilkudziesięciu lat. Wszystko wskazuje jednak na to, że dopiero teraz Microsoft i HoloLens wyniosą technologię na nowy, wyższy poziom. Odwiedziliśmy dziś firmę Senfino, która zajmuje się między innymi produkcją aplikacji na HoloLensa właśnie. Obejrzeliśmy headset z każdej możliwej strony i oto, czego się dowiedzieliśmy.
Opowiadając o HoloLensach, zawsze referuję do mixed reality, czyli czymś, co jest trochę szersze, trochę wyżej, ponieważ V R służy do tego, żeby wysymulować, zasymulować wrażenie użytkownika bycia w zupełnie innym miejscu, wytworzenie zupełnie nowego świata. A R to jest osadzenie w tym kontekście, w tej rzeczywistości i dodanie mu dodatkowych informacji, dla przykładu aplikacja YouTube'a, która jest zawieszona na ścianie i możemy zamiast telewizora mieć okno przeglądarki przyczepione do ściany i tam oglądać konkretny film. Natomiast mixed reality to jest poruszanie się pomiędzy tymi skrajnościami. To znaczy,
Bardzo ciężko jest sprzedać e, fajny samochód, nie zabierając go do klienta. A tutaj podczas e, wizyty u klienta pokazujemy kilkanaście, kilkadziesiąt samochodów w różnych konfiguracjach. Jeżeli nie pokazują ci się, nie podobają ci się takie koła, zmieniasz je, kolor, wersja lamp, e, tak? Jakby mówimy o pełnej konfiguracji. Co zabawniejsze, możemy ten samochód pokazać już na podjeździe albo w garażu klienta, co jakby sprzedaje samo przez się, tak? Ja mm, z racji tego, że e, bardzo interesuję się tym A R-em, widzę duże rozwiązanie na przykład w szkolnictwie, edukacja. Wiecie, mówimy o rzeczach takich, e, chemia, fizyka. Wiecie, siedzimy sobie na, na lekcji chemii e, i rozmawiamy o wiązaniach. Nikt nie jest w stanie sobie e, tego wyobrazić. Zakładamy HoloLensy, budujemy wiązania, budujemy, pokazujemy sobie atomy, geologia, fizyka. Świetnie się to, świetnie się to sprawdzi. Oczywiście przemysł, y, duży przemysł.
jeżeli chodzi o dostępność tego urządzenia, no to mamy dwa podstawowe ograniczenia dla przeciętnego, powiedzmy, Kowalskiego, który chciałby przyjść do sklepu i kupić takie urządzenie. Po pierwsze, cena od trzech tysięcy dolarów zaczyna się headset w wersji deweloperskiej, plus dostępność tylko w konkretnych krajach i też dla konkretnych po prostu firm. Pierwsze szlaki muszą raczej przetrzeć aplikacje biznesowe, komercyjnie, żeby po prostu ludziom otworzyć oczy na potencjalne zastosowania i pokazać, jak może to działać w przyszłości. Potrzebujemy tylko wystarczającej miniaturyzacji tego rozwiązania, żebyśmy w zwykłych oprawkach okularów lub bezpośrednio rzutowany na siatkówkę obraz mogli wyświetlać i wtedy teraz rozmawiając mógłbym wyświetlić wokół siebie tagi albo emotikony, którymi chciałbym wzbogacić swoją rozmowę, lub po prostu zabrać Cię teraz na wirtualny spacer po dowolnym innym miejscu.
A co jeśli chodzi o moje osobiste pierwsze wrażenia? Z HoloLensem spędziłem zaledwie kilkadziesiąt minut, ale nawet w tak krótkim czasie da się zaobserwować podstawowe ograniczenia tej technologii.
Zdecydowanie najbardziej przeszkadza wąskie pole widzenia. Hologramy są wyświetlane jedynie na bardzo niewielkiej powierzchni znajdującego się z przodu szkła. To sprawia, że aby ujrzeć większy przedmiot, trzeba się od niego mocno oddalić bądź też wirtualnie go odsunąć. Zapomnieć można także o jednoczesnym widzeniu kilku okien. Możemy je wrzucić wprawdzie na ścianę, ale aby z nich skorzystać, trzeba po prostu przesuwać głową. Nie oznacza to jednak, że Microsoft HoloLens nie zrobił na mnie wrażenia. To naprawdę imponujący kawałek technologii, którego sposób działania jest szalenie intuicyjny. Co istotniejsze, potencjalnie daje ogromne możliwości, a jedynym ograniczeniem zdaje się być tutaj wyobraźnia piszących aplikacje.